Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejny piątek, tym razem 10 lutego. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o Bitcoinie, przeprowadzimy analizę krótkoterminową, porozmawiamy o interwale dziennym, spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, czy jest to początek oczekiwanej przez nas, przeze mnie makrokorekty, czy jest to tylko mały dip, tak? Także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, jak zawsze zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, pamiętajcie proszę, że wszystko, co usłyszycie w tym filmiku, nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, a samo wideo ma charakter informacyjny. I może tak, jak wiecie, spodziewaliśmy się korekty. Ok? Pomijając fakt, że uważałem i wciąż uważam, że na dużych interwałach potrzebujemy troszkę większej, głębszej korekty, by nasze oscylatory mogły ochłonąć, z perspektywy krótkoterminowej spodziewaliśmy się korekty. Wiecie, że byłem w shorcie, który został załadowany na poziomie 24 tysiące. Tutaj w woli sprostowania w dniu wczorajszym zamknąłem shorta na poziomie 1272, 22 tysiące. Także obecnie jestem tutaj bez pozycji. Spodziewaliśmy się korekty z wielu przyczyn, które omawiałem nie w ostatnim odcinku, bo w ostatnim odcinku rozmawialiśmy o Wall Street Cheat Sheet, ale we wcześniejszym odcinku, tak, którego tytuł był Makrokorekta minus 20, minus 40%. Podawałem Wam powody, dla których uważam, że powinna być tutaj korekta. Oczywiście nie wykluczaliśmy tego ostatecznego pchnięcia byków, by ściągnąć ten liquidity pool, tak? Warto to też przypomnieć, dlatego że kiedy byliśmy w tak długoterminowym boczniaku tutaj, <clears throat> oczywiście dopóki trzymaliśmy ten poziom 22 800, o czym Wam również mówiłem, zarówno szanse prospadkowe, jak i szanse, że wybijemy jeszcze jakimś ostatecznym ruchem ten liquidity pool, były niejako 50-50. W ostatnim odcinku i we wcześniejszym odcinku określaliśmy ten ruch fali A, który się tutaj odbył, i plasowaliśmy tutaj prawdopodobieństwa, że będzie ruch korektywny B, który przyszedł, jednak widzicie, że on jest dużo głębszy niż ten oczekiwany, dlatego że spodziewaliśmy się, ja się spodziewałem tutaj tego ruchu B do naszego 786, do przetestowania poziomu 22 800 i niejako troszkę większej walki na tym poziomie. Wczoraj pojawiły się informacje, oczywiście dość negatywne, że SEC i Brudny Gary planują zbanować staking na krypto, więc przypuszczam, że to mógł być też taki mały tutaj katalizator, który doprowadził do spadków. Prawda jest taka, że rynek musiał się zbalansować. Wielokrotnie pokazywałem Wam chociażby ratio longów i shortów Chociażby na GMX-ie, gdzie tych longów czasami było 8 razy więcej, 5 razy więcej niż shortów. Widzimy, że w tym momencie jest 4 razy więcej. I tak jak w momencie, kiedy mieliśmy tutaj niskie poziomy na Bitcoinie, tak jak kiedy konsolidowaliśmy w okolicach 16,5 tysiąca, mieliśmy short squeeze i oczywiście większość rynku shortowała, więc trzeba było ich wyczyścić. Tak teraz w momencie, kiedy byliśmy blisko 25 tysięcy, duża ilość rynku longowała. Więc oczywiście takie wahnięcia w dół doprowadzają do tego, że dużo pozycji jest zamykanych. Co to oznacza? To oznacza, że ci, co mają zarobić, to zarabiają, tak? Giełdy, market makerzy, kombinatorzy. Widzicie, że w ostatnich 24 godzinach 52 miliony dolarów zostało zmiecione z planszy. I teraz tak. Podstawowe pytanie jest takie, czy jest to tylko lokalny dip, czy początek makrokorekty. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że o czym też mówiłem, że jeżeli utracimy poziom 1 FIB 22 476, to są nasze kolejne cele techniczne. Jak widzicie, nasz główny cel techniczny 1618 21 400 nie został tutaj osiągnięty, co niejako zwiększa prawdopodobieństwo, że ten ruch w dół mógł się jeszcze nie zakończyć, tak? Oczywiście tutaj mamy bardzo silną strefę między 20 800 a 21 400, 21 500, więc to powinien być nasz kolejny punkt wsparcia w ewentualnej drodze w dół. Jednak patrząc na tą perspektywę krótkoterminową, czyli patrzycie na FIBO, które macie obecnie na ekranie, widzimy, że główny cel techniczny nie został jeszcze osiągnięty. Dlatego ja osobiście nie byłbym tutaj taki przekonany, że ten ruch korektywny się zakończył, tak? Jest to nasz ruch fali B. Oczywiście przy tak głębokim ruchu fali B potencjalnie spodziewamy się dość krótkiego odbicia fali C. Tak? Patrząc na nasze oscylatory na 4-godzinnym interwale, gdzie jest nasze RSI, gdzie jest nasz stoch RSI, przydałoby się tutaj jakieś odreagowanie, tak? Warto też podkreślić, mamy akurat HTF-a włączonego, tutaj był bardzo duży liquidity pool i on został po prostu połknięty, tak? Także siła sprzedażowa była na tyle duża, że nawet wejście nowego liquidity na rynek nie zatrzymało tego ruchu prospadkowego. Jak zobaczymy sobie tutaj na nasze średnie kroczące, widzicie, że jesteśmy pod 20, pod 50, pod setką, ale nasza 4-godzinna dwusetka utrzymała nas jako wsparcie w tym momencie, tak? Myślę, że to jest główny powód, dla którego nie doszliśmy do naszego 1618, 21 400, a nasz lokalny dołek był około 200 dolarów wyżej. Także powiedziałbym, moim osobistym zdaniem, że po pierwsze, po każdym takim większym spadku, a z perspektywy krótkoterminowej jest to większy spadek, spodziewamy się jakiegoś odreagowania, tak? I patrząc na nasze oscylatory, które niejako to potwierdzają, chcielibyśmy zobaczyć tutaj jakieś odreagowanie, czytaj, chcielibyśmy zobaczyć falę C. Pytanie tylko, czy fala B się zakończyła. Ok? To jest jakby pytanie za 100 punktów. Ja po zamknięciu tego shorta jestem obecnie bez pozycji i chcę zobaczyć, w którym miejscu rynek się unormuje. Na razie widzimy krótkoterminową konsolidację na poziomie 1414, 21 700, tak? Także na pewno jeżeli ta fala B zostanie już uklepana, dołek tej fali B zostanie uklepany, zobaczymy tutaj jakieś odreagowanie fali C. Tak jak powiedziałem, po tak długiej fali B spodziewałbym się, że fala C może być to tylko 50% fali A, w najlepszej opcji ruch 1 do 1, tak? Także jeżeli tutaj nie będzie jakiegoś lada moment byczego newsa, tak? Nie spodziewałbym się tutaj jakiejś mega atrakcyjnej fali C. Myślę, że powrót i przetestowanie poziomu tutaj tego dołka byłby to szczyt na obecną chwilę. No chyba że pojawi się volume. Także czekamy, tak jak powiedziałem. To są rzeczy, na które patrzę z perspektywy krótkoterminowej. Tutaj wprawdzie w dniu wczorajszym nie było wideo na YouTubie, ale ja robiłem mały update'cik dla osób na Discordzie i już w dniu wczorajszym muszę Wam powiedzieć, że były sygnały o tym, że Bitcoin słabnie, tak? Jak widzicie, jest to 9 lutego, czyli wczoraj, 8 rano, wczoraj, no nie dziś, bo to jest wczoraj, więc 8 rano wczoraj. Macie tutaj screena, widzimy, że Bitcoin trzyma się powyżej poziomu 1 FIB. No i dałem tutaj <clears throat> kilka adnotacji, tak? Adnotacja pierwsza, utrata poziomu 22 800 jako wsparcie, jeżeli dostaniemy potwierdzenie, negatywny sygnał. Do tego doszło. Głębsza fala B niż oczekiwana może spowodować, iż odbicie C będzie bardzo krótkie lub krótkie. To jest to, o czym Wam powiedziałem przed chwilą. Przepraszam, to nie to. O czym powiedziałem Wam przed chwilą, że głębsza fala B niż oczekiwana może spowodować, że tutaj ten ruch fali C będzie bardzo krótki. Przetestowaliśmy poziom OneFib, do tego doszło wtedy. Utrata poziomu OneFib będzie równoznaczna z ruchem korektywnym w dół z celami od 21 400 do 22 tysiące. Ja zamykałem, tak jak powiedziałem, shorta na poziomie 22 tysiące.
Dobiliśmy poziom 21 600. Obecny dołek fali B zrobi niższy dołek od wcześniejszej fali C, co potwierdza nowy trend. Trend w cudzysłowiu, gdyż to nie jest do końca trend, jest to sentymentalna zmiana trendu, tak? To są dwie różne rzeczy. I najważniejsza adnotacja, bez volume to nie może się udać i będą badane niższe poziomy. I tutaj oczywiście jest słowo klucz. W momencie, kiedy nie ma volume, po prostu musimy spaść w dół. Oczywiście, jeżeli nie ma volume zakupowego, tak? Gdyż volume sprzedażowe jest, no bo ktoś musi tutaj napędzić te spadki. Także tutaj muszę Wam powiedzieć, że już w dniu wczorajszym, tak jak widzieliście przed chwilą, były tutaj sygnały świadczące o tym, że Bitcoin może nam się tutaj obsunąć. I szczególnie kiedy tutaj ten dołek potencjalny B był już niżej niż C, mieliśmy coraz to niższe szczyty, robimy tak na dobrą sprawę takiego fifloka, taką zawrotkę, to już był sygnał do tego, że zanosimy się tutaj na jakieś zejście. Poza tym, tak jak zawsze Wam mówię, utracicie poziom 1 FIB, wasze lokalne swing low i lecicie w dół do tych celów technicznych, tak? Także z perspektywy krótkoterminowej <clears throat> niejako wszystko się sprawdziło. Jedyna tutaj anomalia jest taka, że fala B wyszła dłuższa niż oczekiwana, tak? Niż oczekiwana 2 dni temu w ostatnim filmiku, gdyż jak widzieliście w dniu wczorajszym, no już były tutaj sygnały do tego, że fala B będzie wodowała, szczególnie jeżeli utraci poziom 1 FIB. Dobrze, także z perspektywy krótkoterminowej widzimy, że jest to ewidentnie, ewidentnie dip, a nie makrokorekta. Jeżeli przejdziemy sobie na interwał dniowy i tutaj w kwestii interwału dniowego, jednodniowego, też już tutaj jakiś czas temu <clears throat> o tym mówiłem. Przeniesiemy się tutaj na mojego Twittera. Zobaczycie, że 7 lutego jeden dzień BTC nie wygląda rewelacyjnie. Zobaczymy, czy wróci jakieś volume w tym tygodniu. No i tutaj już były jakby, przepraszam, już były te ostrzeżenia, te sygnały od Heikin Ashi, że ewidentnie ten jednodniowy interwał zaczyna nam się zawijać, tak? No jak przejdziemy na ten jednodniowy interwał, no to widzicie, że doszło do tego właśnie takiego fifloka, tak? Do tego takiego bumerangu, kiedy odbijacie się od pewnego momentu, od pewnego punktu, w tym przypadku jest to opór tej linii trendu i zjeżdżacie w dół. Warto podkreślić, że kolejny punkt pivotowy z tej perspektywy byłby na poziomie 21 300, tak, 21 350, więc potencjalnie z perspektywy dniowej mamy jeszcze tutaj 500 dolarów w dół potencjalnego zjazdu. Jednak pamiętajcie o tym, Że najpierw musi się rozegrać interwał krótkoterminowy, by potem mógł rozegrać się interwał długoterminowy, tak? Także to też jest coś, o co czasami pytacie, ale Stanku, jak to jest możliwe, że ty mówisz, że na 4-godzinowym będzie odbicie, a na dniowym może być spadek. To jak to jest? To jest proste i oczywiste, mili Państwo. Zawsze interwały krótkoterminowe rozegrają się szybciej niż długoterminowe. Więc są takie momenty, że z perspektywy krótkoterminowej jesteście nastawieni super prowzrostowo, ale z perspektywy długoterminowej super prospadkowo, tak? Dlatego, że interwały rozgrywają się w czasie. Więc tak jak tutaj <clears throat> spodziewamy się tego odreagowania C pod uklepaniu twardego dołka B, tak tutaj z perspektywy dniowej wciąż wygląda na to, że zejście o kolejne 500 dolarów jest jak najbardziej realne. Jak rzucimy sobie tym razem średnie kroczące na dziennym interwale, zobaczycie, że utraciliśmy tą kluczową dwudziestkę, tak? I jeszcze nawet nie przetestowaliśmy wsparciem tygodniowej dwusetki, która również jest w okolicach właśnie 21 400. Więc uważam, że dojście do tego poziomu jest jak najbardziej możliwe. Z perspektywy dniowej, tak? Jest to średnio długoterminowy interwał, co oznacza, że jedna świeca to jeden dzień. Co oznacza, że dojście do tego poziomu nie zajmie 4 godziny czy 8 godzin, może zająć 3 dni, 5 dni albo 15 dni. Ok? Tutaj kluczowe na tym interwale było to, że nie doszliśmy do punktu pivotowego na 25 200. Tak? W ostatnim odcinku, czy też we wcześniejszym odcinku mówiłem, jak ważny jest ten punkt pivotowy na poziomie 25 200 niespełna, który określa w moim zdaniem to, czy jesteśmy nastawieni negatywnie, czy też pozytywnie. Dużo mówiliśmy o tym, że oscylator o momentum był przegrzany, jak również nasze RSI. Mówiliśmy o tym, że bardzo mocno spada nam money flow na jednodniowym interwale. <clears throat> Jak widzicie, interwał dzienny powoli dochodzi do siebie i nie można wykluczyć sytuacji, że kiedy osiągniemy punkt pivotowy na poziomie 21 300, zobaczymy odbicie w kierunku 25 tysięcy. Nie można tego wykluczyć. Po raz kolejny jest to interwał średnio-długoterminowy. Może się to wydarzyć za 3 dni, za 15 dni albo za 30 dni. Ok? Bo w momencie, kiedy nasz dzienny interwał będzie niedowartościowany, oczywiście będzie on miał miejsce tutaj na ruch prowzrostowy. <clears throat> I też może słyszeliście, a może nie, ale doszło tutaj do takiej sytuacji, że mieliśmy, to było, przepraszam, to na tygodniowym, że mamy tutaj dead cross, tak? O tym również rozmawialiśmy. Moje zdanie odnośnie dead crossów znacie, one czasami lagują, pokazują wydarzenia, które już miały miejsce i tak dalej, i tak dalej. Ale dokończmy sytuację na jednodniowym interwale. W momencie, kiedy ten jednodniowy interwał nam ochłonie, Myślę, że będziemy bardzo blisko tego punktu pivotowego na 21 400. Ok? Jak przejdziemy sobie na tygodniowy interwał, może to na chwilkę usunę. Jak przejdziemy sobie na tygodniowy interwał, to zobaczycie, że jesteśmy na tygodniowym interwale w miejscu, w którym byliśmy niedawno na dziennym interwale, tak? Czyli mamy bardzo wysokie money flow, mamy bardzo wysoko oscylator momentum i mamy wysoko nasze RSI. I tak jak Wam mówiłem ostatnio na dziennym interwale, że musimy skorygować te nasze oscylatory, tak teraz Wam mówię, że musimy skorygować nasze tygodniowe oscylatory. Ok? Co to oznacza? To oznacza po raz kolejny, że będziemy się spodziewać głębszej korekty, która potencjalnie powinna nas zanieść w okolice 18 700, 19 tysięcy, bądź też będziemy mieli długoterminowego boczniaka. Ok? I tak jak Wam mówiłem chociażby tutaj w tej sytuacji, kiedy nasz oscylator był bardzo wysoko, że 17 600 to nie jest nasz dołek, my musimy to skorygować. Tak tutaj jeszcze mamy problem w postaci RSI, tak? Także nasz oscylator trendu, nasz oscylator momentum i nasze money flow jest bardzo wysoko, ok? I starając się odpowiedzieć na pytanie, czy jest to krótkoterminowy dip, czy jest to początek tej oczekiwanej, bo mówimy o tym już od kilku odcinków, makrokorekty, w tym momencie jest ciężko na to odpowiedzieć, tak? Dlatego, że wydaje mi się, że osoby, które nie mają zrozumienia technicznego, a czytają tylko obraz wizualnie, to stwierdzą, że jeżeli jednodniowy interwał odbije, a on może odbić, tak jak powiedziałem przed chwilą, tak? On może, patrząc na to, co się dzieje, on może <clears throat> zejść blisko tego punktu pivotowego i może zrobić coś takiego, no to każdy stwierdzi, że no nie ma makrokorekty, nie miałeś racji i tak dalej, i tak dalej. Ale prawda jest taka, że wydarzenia na interwale dziennym dzieją się szybciej niż na interwale tygodniowym. Ok? Więc to, że zobaczylibyśmy nawet takie odbicie, czy nawet takie odbicie, to wcale nie przekreśla tego, że makrokorekta <clears throat> będzie miała miejsce. Ok? Więc w tym momencie ciężko jest odpowiedzieć na to, czy obecny dip jest początkiem makrokorekty, czy też nie. Patrząc na wcześniejsze znaki na niebie, to tak jak mówiłem, no powinniśmy mieć korektę, tak? No i to niejako musiało mieć miejsce z racji tego, że byliśmy po prostu przegrzani. Nawet ten prześmiewczy, moim zdaniem, indykator Fear and Greed pokazywał greed. Także to są takie punkty, kiedy no po prostu trzeba troszkę przeczyścić ten rynek. Rzecz bardzo ważna, która będzie miała miejsce za 4 dni, która może doprowadzić do tego, że naprawdę nasza makrokorekta się napędzi, To jest oczywiście CPI, tak? Już się śmiałem, że trzeba skasować walentynki, dlatego że tutaj mogą dziać się bardzo ciekawe rzeczy. Jak jesteście traderem, swingujecie, hodlerami, cokolwiek, jeżeli może Was to w krótkim terminie zafektować, no to na pewno warto przyjrzeć się temu, co może się wydarzyć 14 lutego, tak? Jak widzicie, rozmawialiśmy również o tym, że forecast został obniżony. Wcześniejszy forecast był na poziomie 6,5. Zostało to obniżone do poziomu 6,2. Ok? Oczywiście tutaj negatywny CPI spowoduje dalsze obsunięcie na rynkach, tak? Gdyż to da jakby tutaj, dajmy na to, będzie to paliwo dla Powella, żeby może w końcu podnieść rękawice wyżej i dać 50, a co najwyżej wyjść i twardo powiedzieć, że podnosimy, podnosimy, podnosimy. On wciąż to mówi, tylko nie każdy po prostu chce to usłyszeć, tak? Także to na pewno jest moment, który będzie tutaj decydował o tym, co wydarzy się w najbliższych tygodniach, moim osobistym zdaniem, tak? Także poczekałbym na spokojnie do 14 i będziemy mądrzejsi. Ale tak jak mówię, perspektywę krótkoterminową mamy omówioną, perspektywę długoterminową, średnio długoterminową mamy omówioną. <clears throat> I tutaj, tak jak mówię, jeżeli ten dzienny interwał nam ochłonie, nie przekreślajcie jakiegoś tutaj odbicia, mimo tego, że tygodniówka jest również przegrzana, tak? Znaczy jest przegrzana, jak była wcześniej dniówka. I możemy zobaczyć tutaj odbicie, na przykład ponowne przetestowanie punktu pivotowego na 22 800, bądź też nawet dojście do tego poziomu 25 tysięcy, tak? Co nie udało się tutaj, samo w sobie było już negatywnym statementem, tak? Kiedy robicie na dziennym interwale tak zwane lower high, tak? Czyli niższy, niższy szczyt. <clears throat> Na koniec, bo też często pytacie o Wyckoffa, no widzicie, że z perspektywy Wyckoffa niejako nabiera to kształtów, tak? Nabiera to kształtów. Tutaj kwestia dyskusyjna jest taka, czy nasz obecny szczyt to jest ten niższy szczyt, czy ten wyższy szczyt. <clears throat> Moim zdaniem jest to ten wyższy szczyt, ale no to są jakby takie detale, o które nawet nie warto się spierać. Także będziemy śledzić tego Wyckoffa, dlatego że na razie on się rozgrywa, tak? Także jest to coś, co na pewno wiele osób interesuje. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że był on wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Życzę Wam miłego, miłego piątku i do usłyszenia. Hej!